Witam w prezentacji i montażu 16 numeru Żuka A07 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy oponę, zewnętrzną i wewnętrzną część felgi, kołpak felgi, bęben hamulcowy i śrubki.
W tym numerze zostało zmontowane drugie koło i otrzymaliśmy kołpak piasty. Po montażu części z 16 numerów mamy zmontowane dwa przednie błotniki z kierunkowskazami, maskę, przednią część z grillem i reflektorami, przedni zderzak z tablicą, układ kierowniczy z kierownicą, silnik, część zawieszenia, jego lewą część i dwa koła. Numer 16. Na drugiej stronie mamy zdjęcie modelu z boku, logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu z przodu. Minivan dla Kowalskiego. Po torze doświadczalnym FSO jechały dwa auta, Syrena Sport i Syrena Mikrobus. Hałas, dym i prędkości, którymi nie można było się chwalić, kontrastowały z efektownym designem obu pojazdów. Pośrodku toru, tuż przy charakterystycznym budynku z wysuniętym betonowym daszkiem, stali inżynierowie, stali i zapisywali. Był początek lat 60. XX wieku. Trwały badania dwóch prototypów samochodów. W PRL-owskich realiach nie mogło być mowy o tym, by smukły sportowy model wszedł do seryjnej produkcji. Testowano na nim tylko możliwe kierunki modernizacji pojazdów marki Syrena, a było co sprawdzać i analizować. W prototypie zastosowano nowe, doświadczalne nadwozie z laminatu, całkowicie zmienione tylne zawieszenie na drążkach skrętnych i silnik typu bokser zbudowany na podstawie jednostek napędowych motocykla Junak. Pojazd dostawczo-osobowy jadący za Syreną Sport nie oszałamiał wyglądem, ale wstydu też nie przynosił. Być może uda się przeforsować w ministerstwie produkcję tego auta, pomyślał jeden z inżynierów, patrząc na testowane wozy. Praktyczny mikrobus nie był tak oderwany od rzeczywistości jak czerwony sportowy bolid dla bogaczy. Mimo wszystko jednak to pobudzająca wyobraźnię usportowiona Syrena pokazano publicznie na pochodzie pierwszomajowym w 1960 roku. Mikrobus tymczasem czekał w FSO na dalsze badania. Nie rzucający się w oczy pojazd z bardzo pożądanym nadwoziem niestety również nie wyjechał na polskie drogi. Drążki skrętne. Historia Syreny Mikrobus zaczęła się w momencie narodzin seryjnej Syreny w marcu 1957 roku.
Twórcy polskiego samochodu od początku nie byli z niego zadowoleni. Wprawdzie cieszyli się, że trafił na linie montażowe, lecz jednocześnie zdawali sobie sprawę z jego niedostatków. Srena już w momencie debiutu odstawała od współczesnych jej pojazdów pod względem zaawansowania technicznego. Wynikało to nie tylko z braku wizji i wiedzy twórców, ile z zacofania całego polskiego przemysłu. Mamy zdjęcie i informację, że Srena Mikrobus mogła wypełnić lukę między Żukiem i Nysą, a pojazdami osobowymi, lecz prace nad nią nie wyszły poza fazę prototypu. Mamy zdjęcie Sreny Sport i Mikrobus na torze prób FSO. Oba wozy powstały w tym samym czasie, w 1960 roku i razem były badane. Główna różnica polegała na tym, że Mikrobus miał niewielką szansę na wejście do produkcji seryjnej. Mamy zdjęcie i informację, że Cezary Nawrot stworzył dość zgrabne nadwozie do Sreny Mikrobus. Czy był to wyłącznie przejaw jego talentu, czy projektant inspirował się kształtami podobnych pojazdów marki DKW i Liol, które wówczas powstawały RFN. Mamy zdjęcie i informację, że Srena Sport i Srena Mikrobus były wyposażone w tylne zawieszenie na drążkach skrętnych. Ponadto w samochodzie o sportowym kształcie testowano nowy silnik typu bokser i nadwozie wykonane z tworzyw sztucznych. Na zdjęciu z Budapesztu widać samochód marki DKW F89L Schnellaster. Pojazd produkowany w RFN w latach 1949-1962, tak samo jak Srenę Mikrobus, napędzał dwusuwowy silnik. Oba wozy były stosunkowo niewielkie. Mamy zdjęcie i informację, że Srena Mikrobus nie weszła do seryjnej produkcji. Oficjalna wersja głosi, że żaden zakład nie podjął się tego zadania, być może w PRL-u nie było wówczas możliwości wytwarzania zawieszenia na drążkach skrętnych i dlatego projekt został pogrzebany. Mamy zdjęcie i informację, że samochód zaprojektowano w taki sposób, by finalny montaż i produkcja nadwozia odbywały się poza FSO. Spośród elementów nadwozia największych trudności przysporzyła maska, która w prototypie została wykonana z tworzywa sztucznego. Mamy dane techniczne Sreny Mikrobus, prototyp, album z żukami. Mamy zdjęcie i informację, że niektóre egzemplarze polskich furgonów są użytkowane do tej pory. Obecnie bardziej jako kolekcjonerskie zabawki niż wozy do pracy. Mamy zdjęcie i informację, że Żuk, zarówno w wersji towarowej, jak i jako Towoz, odmiana towarowo-osobowa, spełniał funkcję podstawowego furgonu krajów RWPG. Wysyłano go na Węgry, do ZSRR, Bułgarii i Czechosłowacji. Na zdjęciu z 1975 roku widać pojazd użytkowany na Węgrzech. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem.
Pokazane koło po montażu i zdjęcie modelu z boku. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli łącznik i oś wahaczy, sprężyna przedniego zawieszenia, dolne wahacze, tłoczysko i kielich amortyzatora. Osoby posiadające prenumeratę z piątą przesyłką zawierającą od 13 do 16 numeru otrzymały pierwszy segregator. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.